Z Ewangelii według świętego Marka. A gdy Pan Jezus to do nich powiedział, został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś rozeszli się i głosili Ewangelię. Z pewnością przeżyli bardzo to rozstanie i z pewnością mogli po tym rozstaniu wpaść w rozpacz, w ból, w smutek, w depresję. Mogli pozamykać się w swoich pokojach i powiedzieć, już nic nie ma sensu. Tymczasem to rozstanie spowodowało w nich bardzo piękny odruch głoszenia. Wypełniło ich nadzieją, wypełniło ich odwagą, by głosić Ewangelię. Tak często skupiamy się na swoich emocjach i na swoich stratach, a nie zauważamy, że każda strata może być też impulsem do tego, by, by zaofiarować światu coś z siebie i może być okazją do tego, by odkryć zupełnie nowe drogi, zupełnie nowe powołanie. Do zobaczenia jutro.